Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Mamy się dobrze, już weekend. Od wczoraj właściwie już się zaczęło. Proszę Państwa, dzisiaj w ramach pewnych remanentów zrobimy piosenkę, która była już kiedyś. Być może nie wszyscy Państwo pamiętają premierę, a piosenka, bo tak przeglądałem to wszystko, ona cały czas jest aktualna i myślę, że ona jeszcze swoje wytrzyma. Słuchajcie, to jest Gwałt na Kazimierzu Grześkowiaku i silnej grupie pod wezwaniem. No i życzę Państwu przyjemnego odbioru, bo to fajne.
Tak myślałem sobie nieco, choć to często się nie zdarza, jak przemówić do rozsądku, no a przy tym nie obrażać, nie obrażać. Jak oświecić tych dającym sobie chętnie dmuchać w kaszę, że nikt nie da nam gratisów, lecz rozdają to, co nasze. Nie obrażać, nieść oświatę, ciemnogrodu zdobyć szaniec, byle beton nie zamienił nam kaganka na kaganiec. Jak tłumaczyć narodowi, że te syćkie obietnice dają tyle samo frajdy, jakbyś macał sztuczne cyce, nie obrażać? Obiecają i szesnastkę oraz różne inne gratki. To nie rząd ani prezydent, dyć to nasze są podatki. Nie obrażać, nieść oświatę, ciemnogrodu zdobyć szaniec, byle beton nie zamienił nam kaganka na kaganiec. Końcę, bo się o was boję, byście nie dostali korby. Jest przysłowie, które mówi, że dziad hojny z cudzej torby. Nie obrażać, nieść oświatę, ciemnogrodu zdobyć szaniec i nóg nie połamać tańcząc ten nasz taniec połamaniec.
Nie obrażać. I tym sposobem dotarliśmy do kartki z kalendarza, czyli do 29 lipca. Dzisiaj jest sobota i imieniny, ho, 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 ile osób obchodzi. Marta, Olaf oraz Antonin, Beatrycze, Ciszpibok, Ciszpisława, Eugeniusz, Faustyn, Felix, Flora, Konstantyn, Lucyla, Lucyliusz, Maria, Prosper, Prospera, Rufin, Serafina, Serapia, Symplicjusz, Symplicy, Teodor i Wilhelm.
No ci szpibok, to jest piękne ćwiczenie dykcyjne. Wszystkiego dobrego moim kochanym solenizantom. Przysłowie na dzisiaj. Święta Marta wodzi głód <clears throat> do czarta. To usuwa nie, nie. Jaka grzybica. Proszę Państwa, nietypowe święto dzisiaj. Światowy Dzień Tygrysa. I na koniec gra półsłówek, którą sobie przypomniałem osobiście. Pewnie jest jeszcze pełno w zakamarkach takich gier. Bajka to radość dla Józi. Do widzenia, miłego dnia.